Moi kochani, w dzisiejszej Ewangelii mamy o tym, żebyśmy miłowali Pana Boga z całego serca, z całej duszy i z całej mocy, i z całego umysłu, a bliźniego jak siebie samego. Nam nieraz jest ciężko miłować Pana Boga, dlatego że sami nie potrafimy miłować drugiego człowieka, nie potrafimy z miłością przyjść do drugiej osoby, żeby jej pomóc, żeby ją wesprzeć, żeby podnieść ją na duchu. A Pan Bóg uczy nas, żebyśmy z miłością do Niego przychodzili z całego serca. Nieraz mamy problem z modlitwą, dlatego że nie potrafimy z głębi serca zawołać. W większości w naszym sercu jest rozpacz, lęk, strach, niepokój. A Pan Bóg pragnie miłości i żebyśmy z otwartym sercem do Niego przychodzili i wołali, bo On pragnie, żebyśmy z całego serca do Niego przychodzili, z całej mocy, żebyśmy z mocą wołali, z głębi serca. I pragnie, żebyśmy Mu się oddawali w ten sposób i przychodzili z pomocą do bliźnich. I Panie, ucz nas tej miłości do bliźniego. Ucz nas, żebyśmy też z miłością wołali do Ciebie i z całej mocy, z całego serca, bo Ty jesteś tym, któremu należy się wszelka cześć i chwała, bo Ty jesteś Bogiem, który nas kocha. Bądź za to uwielbiony, błogosławiony Panie. W imię Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Amen. Jeśli chcesz, możesz zaobserwować mój kanał. Amen.